Należy obliczyć granice jednostronne zadanej funkcji w punkcie W zero. Gdy funkcja to y równa się cztery do potęgi dwa dzielone przez minus pięć minus w, a punkt W zero to minus piątka. Obliczyć należy granice jednostronne, czyli granicę lewo oraz prawostronną. Zacznijmy od lewostronnej. Zapiszmy limes przy w zmierzającym do minus pięciu, czyli do naszego punktu W zero, no tym razem z lewej strony, z tej funkcji, czyli z cztery do potęgi dwa dzielone przez minus pięć minus w. Zastanówmy się, do czego zmierzają poszczególne elementy naszej funkcji. Zacznijmy może od mianownika tego ułamka, który tutaj jest wykładnikiem. No, gdy w zmierza do minus piątki, to znaczy, że od minus piątki odejmujemy minus piątkę, czyli dodajemy piątkę, czyli całe to wyrażenie w mianowniku zmierza do zera. No tak, dosyć dużo tutaj jest tych różnych wartości ujemnych, dużo tych minusów, więc chociaż nie trzeba tego robić w tym zadaniu, to pozwólcie, że zapiszę to w nieco innej postaci, w takiej postaci, na której będzie mi łatwiej tłumaczyć całe to zadanie. Czyli po prostu nic innego nie zrobię, ja tylko tutaj wyłączę minus jedynkę w mianowniku przed nawias. Więc zapiszę jeszcze raz naszą funkcję, czyli przepiszę tutaj tą granicę przy w zmierzającym do minus pięciu z lewej strony, natomiast tutaj napiszę cztery do potęgi dwa dzielone przez minus, wyłączam przed nawias i tutaj zostanie pięć plus w. No tak będzie mi chyba o wiele wygodniej tłumaczyć, co tutaj się dzieje w naszych wyrażeniach. No wiadomo, że to jest dokładnie to samo, to jest nieco inaczej zapisana funkcja, którą rozpatrujemy. No i teraz jeszcze raz. Jak w zmierza do minus piątki, no to teraz tutaj mamy w nawiasie pięć dodać coś, co zmierza do minus piątki, czyli ten nawias zmierza do zera. Tutaj mamy minus przed nawiasem, więc całe to zmierza do zera. No a licznik jest stały, równy dwa, więc licznik zmierza do dwójki. No więc mamy tutaj ten ułamek, który jest wykładnikiem, zmierza do dwa przez zero. Mamy tutaj dwa przez zero. No i teraz wiemy, że w takich przypadkach granica jest nieskończonością, tyle tylko, że zależnie od tego, jaki znak ma licznik oraz czy mianownik zmierza do zera przez wartości dodatnie, czy przez wartości ujemne. No, licznik to jest dwójka, więc ma znak dodatni, natomiast trzeba się teraz zastanowić trochę nad tym wyrażeniem, które zmierza do zera w mianowniku. Czy to zmierza do zera przez wartości dodatnie, czy przez ujemne? O tym decydować będzie to, że teraz liczymy granicę lewostronną i musimy się teraz na chwilę zastanowić, co to znaczy, że zmierzamy, że w zmierza do minus piątki z lewej strony. Może sobie to narysujemy na osi. Zaznaczymy tutaj pod spodem.
Będziemy mieli tak, oś W, tutaj sobie zaznaczymy zero, tutaj będzie minus piątka, tu minus szóstka, tu minus czwórka. Nas interesuje granica w punkcie minus pięć, zaznaczmy minus piątkę. No i teraz liczymy granicę lewostronną, może tutaj zaznaczę na zielono, lewostronna, to znaczy, że zbliżamy się do minus piątki, ale z tej strony, czyli tutaj od strony minus szóstki się do niej zbliżamy. Dobrze, w takim razie wróćmy do naszego zagadnienia, do naszej granicy. No i teraz, tak jak powiedziałem, musimy określić, czy to zmierza do zera przez wartości dodatnie, czy przez ujemne. Więc popatrzmy, jeżeli tutaj zbliżamy się do minus piątki z lewej strony, to znaczy, że mamy liczby, które są nieco mniejsze niż minus pięć, czyli jak do piątki dodamy liczbę, która jest nieco mniejsza niż minus pięć, to na pewno otrzymamy wartość ujemną. Czyli to, co tutaj jest w nawiasie, w tym momencie będzie wartością ujemną, natomiast przed nawiasem jest jeszcze minus, więc wtedy dostaniemy na pewno wartość dodatnią. Czyli tutaj mamy, to zmierza do zera, ale zmierza do zera przez wartości dodatnie, czyli tutaj mamy zero z plusem. Zmierza do zera przez wartości dodatnie. W związku z tym możemy zaznaczyć tutaj, że cały ten nasz wykładnik, to całe, to jest pewne wyrażenie, które zmierza, no tak, mamy dwa przez zero z plusem, czyli zmierza do nieskończoności. No i ponieważ licznik jest dodatni, mianownik też jest dodatni, więc mamy informację, że ta granica, że granica tego wyrażenia istnieje i ona jest równa plus nieskończoność. Czyli mamy teraz funkcję wykładniczą cztery do pewnej potęgi, gdzie ten wykładnik zmierza do plus nieskończoności. Przypomnijmy sobie, jak wygląda wykres funkcji wykładniczej. Tutaj może na boku gdzieś sobie na drugi wykres zaznaczymy. Będziemy mieli tak. Tutaj powiedzmy niech będzie W, tutaj niech będzie Y. No i wszystkie funkcje wykładnicze przechodzą przez punkt zero, jeden. Natomiast nasza funkcja cztery do potęgi, do potęgi W, ponieważ podstawa tego, tej funkcji wykładniczej jest większa od jedynki, to znaczy, że wykres jest funkcją rosnącą, przechodzi przez punkt zero, jeden i potem bardzo mocno rośnie do plus nieskończoności. Tak wyglądają wykresy funkcji wykładniczych, których podstawa jest większa od jedynki.
W związku z tym jeszcze raz przypatrzmy się naszemu wyrażeniu, czyli mamy tak, cały nasz wykładnik zmierza do plus nieskończoności, czyli tutaj na osi W uciekamy w prawo do plus nieskończoności, no i widzimy, że na wykresie funkcji wykładniczej ta funkcja rośnie do plus nieskończoności, czyli całe to wyrażenie cztery do tej potęgi zmierza do plus nieskończoności i tyle jest równa ta granica lewostronna. Połowę zadania już zrobiliśmy. Przyjrzyjmy się teraz granicy prawostronnej tej samej funkcji. No to napiszmy pod spodem limes przy w zmierzającym do minus piątki, tym razem z prawej strony, z tego samego wyrażenia, czyli z cztery dzielone do potęgi dwa przez minus pięć minus w. No i podobnie jak to było poprzednio, będzie mi łatwiej tłumaczyć zachowanie tych poszczególnych elementów tutaj w tym wyrażeniu, jeżeli sobie wyłączę minus przed nawias z tego mianownika. Więc jeszcze raz przepiszę limes przy w zmierzającym do minus pięć z prawej strony z wyrażenia cztery do potęgi dwa dzielone minus i w nawiasie pięć plus w. Dobrze, w takim razie teraz znowu przyjrzymy się zachowaniu tego wyrażenia, przy czym tym razem zmierzamy do minus piątki z prawej strony. To znaczy, że zmierzamy do minus piątki w ten sposób, z prawej strony. Czyli mamy liczby, które są bardzo bliskie minus pięciu, ale są nieco większe niż to minus pięć, czyli gdzieś tutaj. Dobrze, w takim razie wyobraźmy sobie teraz, jak będzie wyglądało to wyrażenie tutaj występujące w mianowniku tego wykładnika. No to tak, pięć dodać w, gdy w zmierza do minus pięciu, no to to będzie zmierzało do zera. To jest oczywiste i to jest dokładnie tak samo jak w poprzednim przypadku. Natomiast skoro zmierzamy do zera do, do minus piątki z prawej strony, no to to całe wyrażenie, jak do piątki dodam liczbę, która jest, nie, do, która jest nieco większa niż minus pięć, to otrzymam na pewno liczbę dodatnią. Natomiast tutaj przed tym nawiasem jest jeszcze minus, więc całe to nasze wyrażenie występujące tutaj w mianowniku tego ułamka będzie zmierzało do zera, ale będzie zmierzało do zera przez wartości ujemne. Licznik jest stały i zmierza do dwójki, tutaj się nic nie zmienia. W związku z tym tutaj samo, sam ten wykładnik to jest wyrażenie typu dwa dzielone przez zero z minusem.
No i wiemy, że jeżeli mamy ułamki, w których licznik jest stały, a mianownik zmierza do zera poprzez wartości ujemne, to taka granica istnieje i ona jest równa minus nieskończoność. Czyli to całe, cały ten wykładnik nasz ma granicę, no i dwa przez zero to to zmierza na pewno do nieskończoności. Natomiast tutaj mamy wartość u góry jest wartość dodatnia dwa, w mianowniku mamy wartość ujemną, więc wynik dzielenia dodatniej przez ujemną będzie ujemny. Więc wykładnik zmierza do minus nieskończoności. No i teraz musimy rozważyć jeszcze główną funkcję, czyli mamy cztery do tej potęgi, przy czym potęga, wykładnik tym razem ucieka do minus nieskończoności, czyli tym razem przesuwamy się na wykresie funkcji wykładniczej, argumenty uciekają nam tutaj do minus nieskończoności. No to popatrzmy, co się dzieje z wartościami na funkcji wykładniczej, gdy argument zmierza do minus nieskończoności. No widać, że te argumenty zbliżają się do zera. Tutaj na osi y jesteśmy coraz niżej, to ten wykres tej funkcji w nieskończoności przytula się do osi w, czyli wartości zbliżają się do zera. Czyli oznacza to, że nasza funkcja, gdy w zmierza do minus pięciu z prawej strony, to to zmierza do czwórki, do potęgi, która zmierza do minus nieskończoności, czyli to zmierza do zera. Tym samym obliczyliśmy granicę prawostronną naszej funkcji w punkcie minus pięć. To znaczy, że rozwiązaliśmy to zadanie. Należało obliczyć granice jednostronne. No i mamy granica lewostronna naszej funkcji jest równa plus nieskończoność, a granica prawostronna naszej funkcji jest równa zero. Nie należy to do polecenia w tym zadaniu, ale możemy przy okazji też powiedzieć, korzystając z stwierdzenia o granicach jednostronnych, że skoro granica lewostronna i prawostronna są różne, to w takim razie znaczy to, że granica naszej funkcji w punkcie minus pięć, ale nie granica jednostronna, tylko ogólnie granica funkcji, która jest zadana w punkcie minus pięć, nie istnieje. Przy czym, tak jak powiedziałem, to na marginesie do tego zadania możemy tylko zapisać, że granica przy w zmierzającym do minus pięć z funkcji, czyli cztery do potęgi dwa przez minus pięć minus w, to taka granica nie istnieje. Stwierdzenia o granicach jednostronnych.